Każdy węzeł żebrowy to są dwa węzełki, takie dwie proste pętelki. Sznurek spod spodu, biorę ten następny i robię taką pętelkę. Tu sobie podtrzymam. Raz i drugi raz. Czyli proste przełożenie sznurka do góry i na lewo. Jak zawiążę dwa razy, przechodzę do następnego. Raz i drugi raz. Dociągam. Można sobie tu od czasu do czasu przesuwać na sznurku wiodącym. I trzeci węzełek. Raz, drugi raz i dosuwamy, dosuwamy. Nie zaciągamy bardzo mocno tego węzełka, ale też nie przesadzamy z lekkością zawiązania. To powinien być węzełek zawiązany z taką siłą w sam raz. Idziemy tak dalej, sznurek po sznurku, aż zawiążemy jeden z tych środkowych sznurków. I potem przechodzimy do drugiej strony. Z drugiej strony robimy analogicznie. Bierzemy prawy sznurek w lewą rękę, przyczepiamy sobie do ręki na stałe, tak w myślach. I każdy kolejny sznurek przewiązujemy taką pętelką jak tam, tylko tam było w lewą stronę szedł sznurek, a tu idzie nam w prawą stronę. Raz, drugi raz. Raz, drugi raz. Dosuwamy. Tutaj można sobie ułożyć te węzełki. Jeżeli chcemy bardziej zaciągać, no to żeby było równomiernie, trzeba zaciągnąć najpierw pierwszy węzełek, potem drugi węzełek. Jeżeli będziemy zaciągać tak jak teraz, już są zawiązane, to będzie nam się zaciągał tylko drugi węzełek z dwóch. I tak lecimy do końca, do tego sznurka i na końcu przewiązujemy tak, jakby był ten sznurek nasz wiodący z poprzedniej kolejki kolejnym sznurkiem do przewiązania, czyli robimy normalnie z niego węzełek żebrowy.